Cześć, to Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się makijażem w stylu Sleepy Eyes. Jest to nowy trend pochodzący z TikToka, ale fantastycznie wpisuje się w trendy makijażowe na sezon jesienno-zimowy, więc pokażę Wam, jak go wykonać i na czym on w ogóle polega. Zapraszam do oglądania. Generalnie sam trend Sleepy Eyes ma nadać nam efekt takich troszeczkę zaspanych, przymkniętych oczu i to nie ma nic wspólnego z efektem zmęczenia na twarzy, bo tutaj skóra, cera ma wyglądać jak najbardziej świeżo. Chodzi tylko o ten efekt takich przymkniętych, właśnie lekko ściągniętych do dołu oczu, taki wiecie, delikatnie, żeby uzyskać właśnie taki efekt troszeczkę takiego uwodzicielskiego spojrzenia. I robi się go głównie za pomocą eyelinera i cienia i jest to coś pomiędzy kreską a smoky eye, ale mocniej akcentujemy i rozcieramy dolną powiekę, więc może przejdźmy do tutorialu. Widziałam ten makijaż w bardzo minimalistycznej wersji, gdzie był użyty dosłownie tylko eyeliner i odrobina ciemnego cienia, ale wiele z nich miało takie podstawowe, powiedzmy, konturowanie, więc dzisiaj też sobie takie zrobię. I będę używała paletki Autoportret i sięgnę po ten cień kawa z mlekiem, żeby delikatnie wykonturować oko. I podkreślam załamanie powieki. Cień troszeczkę wyciągam na zewnątrz. I dolna powieka również delikatnie. Jak już oko mam delikatnie wykonturowane, przechodzę do eyelinera. I słuchajcie, nie wiem, czy mi się uda zrobić to tym eyelinerem, e, który próbuję zużyć, ale przez to, że on miał taką końcówkę już taką troszeczkę popsutą, postanowiłam ją obciąć. I ten eyeliner jest na końcu dosyć gruby, więc trzymajcie kciuki, <laughs> żeby mi się po prostu udało namalować prawidłową kreskę. I cały szkopuł polega na tym, aby tą kreskę pociągnąć dosyć poziomo. Dlatego też powiedziałam, że ten trend na Sleepy Eyes wpisuje się całkiem fajnie w trendy makijażowe na sezon jesienno-zimowy, ponieważ właśnie to jest taka, można powiedzieć, interpretacja tego trendu właśnie na taką bardziej poziomą kreskę. Ja mam opadającą powiekę, więc tutaj widzicie, robi mi się taki uskok, ale to za chwilkę będę poprawiać. I czarną kredką jeszcze tutaj sobie pokryję linię rzęs, żeby nie było żadnych prześwitów. Jeżeli macie wodoodporny eyeliner, to można to zrobić wodoodpornym eyelinerem. Ja akurat mam zwykły, Dlatego sięgam po kredkę. I to również jest trend, w którym musimy troszeczkę dopasować ten makijaż do naszego kształtu oka. Jeżeli chcemy go spłaszczyć, a mamy okrągłe oko, tak jak ja, jakbym pociągnęła kreskę od początku do końca oka, no to bym bardziej je zaokrągliła, a ja chcę je spłaszczyć, dlatego e, tutaj pomalowałam zewnętrzną część i może delikatnie przyciemnię tutaj tą wewnętrzną. Ok. I teraz przechodzę do takiego ciemnego cienia, to jest przyciemniacz, taki prawie czarny i malutki kulkowy pędzelek, którym będę rozcierać dolną powiekę. I chcę przede wszystkim połączyć e, kreskę z dolną powieką, więc zaczynam od tego momentu właśnie, gdzie kreska łączy się z dolną powieką i z cieniowaniem. I troszeczkę większym pędzelkiem rozcieram całość. I ja się trzymam tak połowy oka mniej więcej. Nie ciągnę do samego końca, tutaj do wewnętrznego kącika, bo znowuż bym troszkę bardziej zaokrągliła swoje oko. Ale tak jak mówiłam, to trzeba pokombinować po prostu ze swoim kształtem oka, żeby zobaczyć, jaki um, efekt uzyskamy, nakładając cień czy kreskę w danym miejscu. Powiem Wam, że malując kreskę na tym oku musiałam się troszeczkę nakombinować, coś tam musiałam delikatnie popoprawiać, bo ciężko mi było uzyskać podobny kształt jak tutaj, jednak nie mam wprawy, nieprzyzwyczajona jestem do robienia takiej kreski, więc no na pewno początki, wiecie, są trudne, trzeba pokombinować, a być może nie u każdego. I generalnie ten makijaż nawet nie powinien wyglądać do końca na taki super precyzyjny, na taki super zadbany. On powinien być taki troszeczkę effortless, mi się wydaje, żeby te roztarcie było takie, wiecie, troszeczkę grunge'owe wręcz, um, niekoniecznie jakieś nieestetyczne, ale właśnie chodzi o ten taki efekt, taki bezwysiłkowy. Wezmę jeszcze czarną kredkę i delikatnie przyciemnię sobie linię wodną na dolnej powiece w zewnętrznym kąciku, żeby troszeczkę bardziej jeszcze jakby spłaszczyć moje oko. Ponieważ moja dolna linia wodna jest taka troszeczkę zaokrąglona, jakby delikatnie opadająca, więc to przyciemnienie sprawi, że ono mi się troszeczkę zwęzi, jakby zliftinguje, ale nie w takim sensie, tylko w takim sensie, <laughs> wiecie, o co chodzi. Więc ta kreska na linii wodnej to też jest kwestia indywidualna. Widziałam, że niektórzy w ogóle nie kładą li- na linię wodną czerni, niektórzy ciągną po całej długości, tak samo jak ten cień na dole. U niektórych on jest od początku do końca, u niektórych bardziej w zewnętrznej części, więc znowuż musimy to dopasować do naszego kształtu oka, aby uzyskać pożądany efekt. Ja tutaj nie nakładam żadnego błyszczącego cienia, bo wydaje mi się, że tutaj właśnie chodzi o to, żeby to był taki efekt troszeczkę, tak jak mówiłam, grunge'owy delikatnie, żeby, żeby to oko faktycznie wyglądało na troszeczkę zmęczone czy śpiące. A jak nałożę jakiś rozświetlający, błyszczący cień, no to nie będzie to taki efekt, jaki chcemy osiągnąć. Więc wydaje mi się, że tutaj maty zagrają lepiej niż błyski i celowo nie używam tutaj żadnych jasnych również matów, żeby, nie wiem, tutaj sobie rozjaśnić czy coś takiego, no bo chcę mieć taki bardzo effortless efekt, taki troszeczkę, wiecie, na szybko zrobiony, taki, żeby przynajmniej tak wyglądał. Co do rzęs, oczywiście możemy je wytuszować, ja już je tuszuję. Biorę sobie maskarę Curl Bounce od Maybelline i tuszuję sobie i tutaj akcentujemy głównie dolne rzęsy. Oczywiście górne możemy sobie wytuszować, ja będę koncentrować się na zewnętrznym kąciku, na zewnętrznej części rzęs, aby one się układały troszeczkę bardziej w tym kierunku, a dolne śmiało do dołu, żeby właśnie ten efekt cały czas podtrzymać. Bo jak teraz wytuszujemy super górne rzęsy, dolnych nie wytuszujemy, no to znowu będziemy otwierać nasze oko. To samo zrobimy, jeżeli nałożymy na przykład sztuczne rzęsy. Jeżeli to będą połóweczki w zewnętrznych kącikach, które nam dodatkowo jeszcze wydłużą oko w tym kierunku, myślę, że spoko. Ale jeżeli nałożymy wachlarz rzęs, które układają się w ten sposób, no to stracimy całkowicie ten kształt, który chcemy uzyskać. My chcemy uzyskać taki kształt, tak. Jak nałożymy tutaj sztuczne rzęsy, no to tworzy nam się po prostu jedna wielka, nijaka masa. No i tak jak mówiłam, w tych trendach często chodzi o detale, o te właśnie delikatne zmiany, delikatne modyfikacje, aby uzyskać charakterystyczny, konkretny efekt, więc dbajmy o te detale. Więc tutaj sztuczne rzęsy moim zdaniem totalnie nie, chyba że się układają tak bardziej na zewnątrz, może parę kępek, może jakieś połóweczki. I tuszuję dolne. Pomyślałam sobie, że ten trend fajnie by się połączył z trendem na intensywny róż na policzkach, który by wychodził stąd wręcz. Że wiecie, tutaj mamy ciemny cień i który łączy się tak jakby już z różem na policzkach. To też mogłoby um, dać taki fajny efekt. Ok, mam skończone i tak się prezentuje efekt końcowy. I myślę sobie, że na pewno nie każde oko ma dobre predyspozycje do tego, aby ten trend nosić, bo ja w mojej naturalnej mimice mam takie oczy i po prostu w ogóle nie wyglądają na sleepy eyes, ale jak są na przykład takie rozluźnione, zrelaksowane, no to już ten efekt sleepy eyes jest osiągnięty, to oko wygląda na takie śpiące, troszkę zmęczone, przymknięte.
No mi się mega podoba ten efekt. Ja uwielbiam wszystko, co zmienia troszeczkę, wiecie, nasze takie standardowe sposoby wyglądania. <laughs> Cokolwiek to znaczy. I ten trend właśnie do takich należy. Myślę, że mi najbardziej podoba się on właśnie w czerni albo w takiej prawie czerni, ale myślę, że spokojnie możemy uzyskać podobny efekt na przykład brązami czy jakimś kolorem w ciemniejszej wersji. Dajcie mi znać, co Wy sądzicie, czy jakieś kolory by tutaj pasowały, czy jednak Sleepy Eyes to powinien być taki, wiecie, taki czarny makijaż. Dajcie znać, czy próbowaliście tego trendu i jak Wam się podoba ten efekt na oczach. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, trendów, nowinek, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.